Hej, hej, tutaj jakiś Mark Och z kasety, ale chcę pokazać takie bezpośrednie przejście z tego uniwersum na senatora. <clears throat> Jaka jest różnica, jakie są wrażenia. Także posłuchajmy chwilę tego senatora, znaczy tego uniwersum, to nie jest senator, to jest Uniwersum Super Sound 16 tysięcy. A teraz idziemy na senatora Super Stereo 8800. No i senator. No dobra, pierwsze takie spostrzeżenia to no, soprany mniej więcej podobne, bo ten też magnetofon wcześniej był taki zamulony, dzięki temu mojemu tam zabiegowi z zatyczką do uszu dociska odpowiednio, no, że na odpowiednim torze jest ta kaseta, gra czysto. Ale pierwsze takie wrażenie, no tam jest trochę większy, tam jest trochę większa głębia basu, ale tutaj za to może być stabilniej, no bo ten bas aż tak mocno nie tłucze, znaczy no tam też go zdejmuję oczywiście, ale tutaj się nie da przesadzić z tym basem, no i tutaj jest takie trochę pudełkowate ocieplenie, takie midbasowe, takie trochę stuk-puk, ale no podkreślone takim dosyć mocnym basem, także no on też mi się zawsze podobał, ale tamten mi się jednak bardziej podoba. Dobra, to miało być krótkie porównanie, także zmykam, hejaski.